Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z drugiej części gry Gothic. Skończyliśmy ostatnio na tym, że wykonaliśmy wszystkie misje u tych mistrzów, powiedzmy. No i zostaliśmy czeladnikiem. Czeladnikiem u Harada zostaliśmy. Mamy też właśnie możliwość teraz zostania już strażnikiem miejskim. Tak więc jeszcze się nad tym właśnie zastanawiam, czy jednak iść w strażnika miejskiego i później w paladyna, czy jednak może iść w maga ognia. Jeszcze się właśnie nad tym zastanawiam, ale w sumie w tym czasie, jak będę sobie jeszcze o tym myślał, ogólnie chciałbym jeszcze sobie poprzechadzać się po mieście, bo nie byliśmy w dolnej części, powiedzmy, w tej dzielnicy portowej, chyba tak to się nazywało. Tutaj mamy wszystko załatwione, już troszkę tutaj ludzi poznaliśmy, jeszcze ogólnie mamy tam wiele kwestii do przegadania z różnymi osobami, ale zawsze tam można wrócić, tak więc jak na razie sobie ich zostawimy tych z tyłu i pójdziemy sobie teraz na dół, pogadamy sobie tutaj z różnymi ludźmi może. Tutaj był, pamiętam, gdzieś był właśnie jedna osoba, która była z Gothica pierwszej części, ale nie pamiętam w sumie imienia. Lares? Lares chyba.
Tak tego nie zmienisz.
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz?
Po prostu trzeba odczekać.
Może knajpy?
No nie, to ten.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Tak. Masz coś przeciwko?
Nie masz tu czego szukać, kurduplu.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Tak jakby
No to co, chyba PvP robimy?
Za mało masz problemów?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Jasne, problemy to moje drugie imię. Broń się, kurduplu.
Po prostu trzeba odczekać.
Ciekawe, czy mu dam radę, nawet nie mam pojęcia.
Tylko nie mów, że...
O kurde, troszkę. O, ja naprawdę zapominam, jak tu się walczy w tej grze, jak nie gram jakiś tam czas. Dobra, walczymy. Jak na razie jest ok. Dziwnie mi, dziwnie... O kurde, ale kryta dostałem. Dziwnie mi, bo tutaj jest jakby ta rozdzielczość inna. Dobra, skupmy się na walce.
Tak to się powinno robić. I o to chodzi. Na co czekasz?
Dobra, już ma sposób.
O to chodzi.
On ciągle jeden hit wyprowadzał, tak więc to był właśnie sposób na pokonanie na przykład jego. I ta rozdzielczość właśnie dziwna jest tutaj, tak? No inaczej mi się po prostu gra niż w pierwszej części, jakoś tak jest to pozmieniane. No i daliśmy mu radę, nie wiem ile tam, 100 expa chyba dostaliśmy. Jakieś tam itemy ma, wszystko sobie zbieramy i lagę miał. Daliśmy sobie radę z nim, tak więc spoko. Nie było aż tak trudno, tylko jakby właśnie od razu bym sobie zaczął tym sposobem walczyć z nim,
Jeszcze zobaczymy.
to myślę, że bym nawet nie musiał się leczyć.
No już dobrze, wygrałeś. Czego ode mnie chcesz?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Ja nic od ciebie nie chcę, gościu, ale w sumie pogadajmy.
Nic się nie zmieni.
Wiesz, co dzieje się w porcie, prawda?
Pewnie.
Nie mówili co innego.
A dlaczego pytasz? Kto opowiada takie rzeczy?
Słyszałeś ostatnio jakieś plotki?
W tych okolicach nie lubimy, kiedy ktoś zadaje zbyt dużo pytań.
I tak tego nie zmieni.
Szczególnie jeśli jest to ktoś obcy.
Głos.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Czemu nie widzę tu żadnej straży?
Straż tutaj nie przychodzi.
Po prostu trzeba odczekać.
Sami załatwiamy nasze spory.
To niedobrze.
Dużo tu macie statków?
Jedyny statek w tym mieście należy do paladynów. Jest zacumowany na południowym zachodzie.
Dobra, to wszystko, nic takiego w sumie ciekawszego się nie dowiedzieliśmy. No jedynie chyba to, że tutaj straż nie przychodzi, ale to już się dowiedzieliśmy od Lotara wtedy, <laughs> jak nam tu mówił. No i to, że mają statek jeden, należy do paladynów, tak więc dobra. Obywatel, obywatel i Lares.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Hej, Lares, ty stary draniu, jak się tu dostałeś?
Znasz już moje zdanie.
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
To przecież nic nowego.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara. Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
I wiecie co? Czy ja robiłem save'a jakiegokolwiek? Nie robiłem, szkoda. Bo pamiętam, że była akcja jakaś z tym, że jak weszło się tutaj wodą na górę, to jakiś exp się dostawało od Laresa. Nie wiem ile, nie wiem czy to było opłacalne. Znaczy no pewnie tak, no bo jakiś tam exp zawsze wpadał. Ale nie chce mi się w sumie wczytywać tego teraz z powrotem. Dużo nie zrobiliśmy w sumie. Dobra, nie no, wczytajmy to i zobaczymy ogólnie czy może... Nie no, najpierw sobie zapiszę. Zrobimy piątkę i wczytajmy w razie czego później, jak nam to nie wypali. Bo tutaj w sumie tylko tego Moe zabiliśmy, nic tak to więcej nie zrobiłem. Bo jestem naprawdę ciekawy tego, jak to tam się działo z tym, czy na pewno za każdym razem jakoś to się dostawało, czy coś. Muszę to zobaczyć, muszę to ogarnąć. I właśnie, czy ogólnie... Dobra, w sumie jego to na razie nie będziemy zahaczać.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę.
I ogólnie w sumie to...
Hej!
Kurde, no musiał...
Nie.
Tak, bo nie tyle.
Naprawdę w to wierzysz?
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Zapomnij o tym. Nie dostaniesz złamanego grosza.
Więc zabiorę wszystko, co masz, ale najpierw spuszczę ci porządne lanie.
Dobra, musimy go zabić, tak? Zrobimy ten sposób, co właśnie przedtem.
Daj z siebie wszystko!
Prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy.
Uderz go! Uderz go!
Jak się wbijemy w rytm, to jest naprawdę łatwo. Jakieś mam...
Uderz go!
Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale jakieś paski mi się pojawiają. Mam nadzieję, że tego nie widać na nagraniu. Takie białe paski migają, mrugają mi na... 120 expa było z niego właśnie. Mrugają mi na ekranie właśnie teraz, jak walczyłem z nim.
Dobra. Aha, bo on mnie już chyba widział i... Jak on się obraca, to nie wiem, czy już to jest po wszystkim. Jak on się właśnie obraca w naszą stronę. Dobra, zróbmy to tak właśnie, że wskoczmy tu i podpłyniemy i zobaczymy, czy nam to się uda. Bo jak właśnie on się obrócił, to mi się wydaje, że to już jest fail trochę. Ale dobra.
Chyba oszalałem.
No nie, nie ma nic.
Co ty tutaj...
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
No nie ma nic, szkoda. Dobra. To już rozmawialiśmy z nim o tym. Nie wiem, jak to w sumie...
Ci powiedzieć wcześniej.
Dobra, jeszcze jedna próba. Nie poddam się. Troszkę mi się to przedłuży, przepraszam. Ale nie poddam się. Chcę, kurde, bo wiem, że coś z tym było. A exp to exp. Tylko że pójdziemy inną drogą. Okrążymy sobie całkowicie to, żeby w ogóle nas nie zauważył Lares. I wtedy. Tutaj ogólnie będziemy mijać sporo ludzi, widzę. Jakiś Alwin jest nawet z owcami swoimi, jakieś są obywatelki. Tutaj też coś się dzieje, ale jak na razie tego nie będziemy jak na razie tego sobie tam sprawdzać, tylko zrobimy to, co chcę na razie teraz zrobić. Dobra, i z tej strony sobie wskoczymy od razu do wody i wskoczymy i wejdziemy tam prosto do Laresa. W ten sposób i zobaczymy. To będzie trzecia próba, mam nadzieję, do 3 razy sztuka, że to się teraz jakby uda. Dobra, no i wchodzimy, no i zobaczymy. No nic.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Nie wiem, no nie ogarniam tego, chyba że to może było tylko w nocy kruka.
Hej, Lares, ty stary draniu. Jak się tu dostałeś?
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
A i właśnie, w sumie mogłoby to też tak być, że usuwa się jakby ten... Jak to nazwać może? Nie możemy jakby dostać tego expa, jak sobie tutaj przypływamy, jak już wejdziemy do miasta, na przykład jak już rozmawialiśmy ze strażnikiem i nas wpuścił, to już wtedy chyba jest już fail i już nie można. Po prostu jakbyśmy weszli do miasta gdzieś tam jakąś wodą czy coś, to wtedy chyba by się to zaliczyło, tak mi się wydaje. Albo po prostu to było w nocy kruka, może, nie wiem. Może jak ktoś będzie oglądał, to może mi ktoś tam napisze, jak to tam dokładnie wyglądało. W komentarzu. Dobra, gadajmy dalej, no i lecimy ogólnie z fabułą, bo już troszkę zamuliliśmy, to znaczy ja zamuliłem.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara. Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
To naprawdę nie mój problem.
Dlaczego ty nie jesteś razem z Lee i jego najemnikami?
Ależ jestem, tylko że nie na farmie.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Można powiedzieć, że zostałem tu wysłany na posterunek. Nie chcemy, aby statek odpłynął bez nas. Dlaczego przybyłeś do miasta?
I tak tego nie zmienisz.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
A czego od nich chcesz?
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa. Muszę go mieć.
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Znajdę jakiś sposób.
Jasne. Jeśli chcesz się przymilać mieszkańcom, albo zostaniesz chłopcem na posyłki w straży.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Powiem wam szczerze, że odczuwam jakąś troszkę taką złość od Laresa. Wydaje mi się, że w Nocy Kruka nie było aż tak to... Nie ma wyglądało aż to. Te kwestie nie były aż takie złe, powiedzmy. Z taką agresją.
Mam jakiś wybór?
Na twoim miejscu udałbym się na farmę Onara i pogadał z Lee. Na pewno znajdziemy jakiś sposób, żeby dostać się do górnego miasta.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Powiedz mi coś więcej o najemnikach.
Cóż, jeśli jesteś takim twardzielem jak kiedyś, nie powinni sprawić ci kłopotu. Większość z nich to bandyci, a jeśli sobie z nimi nie poradzisz, to daleko nie zajdziesz.
I tak tego nie zmienisz.
Jeśli jesteś delikatny, to na pewno z nimi nie wygrasz.
O jakim statku mówiłeś?
Nic o tym nie wiem.
Stoi w porcie za klifami. Lee i paru jego ludzi bardzo chce się stąd wydostać, ale to może trochę potrwać.
Dlaczego?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Lepiej zapytaj o to Lee, jeśli go spotkasz. Ma jakieś plany.
I tak tego nie zmienisz.
Jak dostanę się do gospodarstwa tego właściciela ziemskiego?
Mogę cię tam zabrać, jeśli chcesz. I tak za długo się tu kręcę. W porcie zwykle nie ma straży, ale nie mogę zaryzykować wzbudzenia ich podejrzeń.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Dobra, jak na razie nie będziemy nigdzie szli z nim.
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
Nikt nie wie na pewno. Większość ludzi uważa, że to z powodu orków, ale ja mam inne zdanie na ten temat. To ma pewnie coś wspólnego ze starą kolonią karną.
I tak tego nie zmienisz.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne, jeśli chcesz. Pomogę ci popracować nad twoją zręcznością.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Okej, czyli możemy z nim iść do najemników. Możemy się też u niego nauczyć zręczności, ale jak na razie nie będziemy się niczego uczyć. Mamy trzeci poziom i 25 punktów nauki, nieźle.
Pomagać.
25, no bo tam 5 mi odeszło na zbieranie trofeów, czyli te skóry i tak dalej. Dobra. Mamy kolejną też osobę tutaj, która sobie siedzi.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Ahoj, szczurze lądowy! Utknąłeś tu na dobre, co? Hehe, trochę blado wyglądasz, ale nie przejmuj się, chłopcze.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Przyda ci się trochę świeżej morskiej bryzy, ot i wszystko.
Czym się tu zajmujesz?
Dawno temu, kiedy byłem takim młodzikiem jak ty, wyruszyłem w morze i żeglowałem przez niejeden sztorm. Wiele lat temu osiadłem w Khorinis i zająłem się tutejszą latarnią. Gdzie tam, niby nic wielkiego. Ale tylko dzięki tej starej wieży mogę być blisko mojego prawdziwego domu. Nie byłem na górze od wieków.
Dlaczego?
Odkąd te łotry zajęły moją latarnię, bałem się do niej zbliżyć na 20 kroków. Banda łajdaków. Wiesz, to ci bandyci z Górniczej Doliny. Najpierw po drugiej stronie gór był wielki huk, a potem cała ta zgraja zwaliła się do miasta jak plaga szarańczy. Teraz kryją się, gdzie popadnie. Nawet w mojej latarni. Myślę, że wypatrują jakiegoś statku, który mogliby zająć.
Że o tym nie wiesz.
Aj, niech sobie zajmują. Byle tylko wynieśli się z mojej wieży.
Często odwiedzasz miasto?
Miasto jest tylko tak dobre, jak jego przystań. Zawsze to mówię. Przystań jest oknem na świat. To tutaj spotykają się ludzie. Tutaj wszystko się zaczyna. Gdy przystań schodzi na psy, miasto wkrótce podąży jej śladem.
Opowiedz mi o przystani.
O, przystań w Khorinis to już nie to samo, co kiedyś. Zostały tu same szumowiny. Statki przestały przypływać, nie ma handlu. Ta przystań to już stara historia.
Stara i smutna historia.
Więc dlaczego stąd nie odpłyniesz?
A kto by przyjął na pokład takiego starego wilka jak ja? Ludzie myślą, że stary Jack nie nadaje się już do żeglowania.
A mają rację?
Do diaska, toż to brednie. Jak tylko poczuję pod nogami deski pokładu, dam jeszcze popalić niejednemu młokosowi.
Co masz na myśli, mówiąc szumowiny?
Popatrz tylko na nich. Leniwe obwiesie. Większość z nich nie wie, co to uczciwa praca. Całymi dniami nic tylko żłopią piwsko i puszczają ostatnie pieniądze w burdelu. Dobrze ci radzę. Trzymaj się od nich z dala.
Dlaczego statki przestały tu przypływać?
Mówią, że jak skończy się wojna, wszystko będzie po staremu. Ale to bzdury. Uwierz mi, marynarz zawsze wie, kiedy miasto schodzi na psy. Czuje to we krwi. A powiadam, ta przystań jest już stracona. Nigdy nie wróci do dawnej świetności.
Dobra, pogadaliśmy sobie z Jackiem. No i naprawdę lubię, uwielbiam ten klimat i ogólnie sobie tak porozmawiać z jakimiś ludźmi.
Choć było rozmawiane z nim już pewnie dziesiątki, może nawet setki razy, jak grałem w Gothica, ale zawsze to jest coś jest w tej grze, że tak mnie to trzyma i to na pewno nie tylko mnie i wiele osób. Dobra, mamy więcej tutaj ludzi, no i w sumie no schodzi dużo czasu na te rozmowy, ale ogólnie tak się wkręcam w te rozmowy, tak się wsłuchuję w to, że naprawdę lubię. No i troszkę właśnie tego czasu schodzi, ale jak już sobie porozmawiamy z tymi wszystkimi, to już później zajmiemy się bardziej rozgrywką, ale no chciałbym się dowiedzieć jakby na jak najwięcej rzeczy tutaj z tego miasta.
Co tutaj robisz?
Nazywam się Brahim. Zajmuję się kreśleniem i sprzedażą map. Skoro jesteś tu od niedawna, to może potrzebujesz planu miasta. Nie jest drogi, a na pewno bardzo ci się przyda, zanim poznasz okolice.
Pokaż mi swoje mapy.
No i fajnie, możemy u niego mapy kupić, mapa terenów Khorinis i mapa miasta Khorinis. Mamy niby 288 zł,
Przyjdź do mnie później. Na pewno będę miał dla ciebie coś nowego.
ale nie będę jak na razie wydawał na to pieniędzy, bo może coś będę musiał kupić. Myślę właśnie ogólnie o jakimś mieczu, jeżeli nawet bym właśnie się zdecydował na bycie strażnikiem. Ale no nie wiem, zobaczymy. Myślę, że w następnym odcinku już pewnie będzie to rozstrzygnięte, czy jednak zostajemy tutaj, czy właśnie pójdziemy gdzieś indziej. Ale właśnie przecież można też tak zrobić, że teraz jak jesteśmy obywatelem i mamy opcję zostania strażnikiem miejskim, możemy gdzieś iść na przykład do klasztoru, do magów ognia, powykonywać tam na przykład misję, mieć z tego expo oczywiście, no i dopiero później zdecydować i będziemy mieli jakby trzy wybory, ale no najemnik oczywiście, mag ognia, no i strażnik miejski, ale no z najemnika nie będę korzystał, no bo byliśmy w poprzedniej serii najemnikiem. No i właśnie myślę o tym strażniku miejskim i magu, zobaczymy. Oczywiście o nowicjuszu, bo najpierw nowicjusz, później mag, tak jak tutaj strażnik i później paladyn, chyba tak było, coś takiego. Dobra, jeszcze jest Garwel.
Hej! Co tu robisz?
Buduję statek i chcę się jak najszybciej stąd wydostać. Wygląda jednak na to, że nigdy nie zdołam ukończyć budowy.
Czemu się tak strasznie spieszysz?
Wkrótce przybędą orkowie i spalą to miasto.
Czemu tak sądzisz?
A nie zauważyłeś tych wszystkich paladynów? Jak sądzisz, co oni tutaj robią? Powiem ci, przybyli tutaj, bo wkrótce rozpocznie się atak orków. Będzie gorąco.
Czy mogę ci jakoś pomóc?
Oczywiście, spróbuj się dowiedzieć, co planują paladyni. Jestem ciekaw, po co tu przybyli. Muszę wiedzieć, czy orkowie faktycznie zamierzają zaatakować. A jeśli tak, to w jakiej odległości od miasta się znajdują? Jeden z tych śmierdzieli podobno pojawił się tuż za miastem. Po prostu dowiedz się tyle, ile możesz. Chcę wiedzieć, ile mam jeszcze czasu na dokończenie budowy okrętu.
Czemu nie możesz dokończyć budowy statku?
O, mamy tysiące problemów. Kadłub wciąż jeszcze niestabilny. Brakuje wielu elementów. Niestety, nie mam już pieniędzy na zakup nowych materiałów, a w ostatniej dostawie pełno było korników. Moi chłopcy też nie pracują zbyt produktywnie. Jednemu zależy tylko i wyłącznie na tym, żeby statek był szybki, drugi najbardziej przejmuje się figurą dziobową. Jakbyśmy nie mieli ważniejszych problemów.
Oj tam, oj tam.
Co się dzieje w porcie?
Orkowie depczą nam po piętach, a ty pytasz, co się dzieje w porcie?
Chciałem tylko...
Największy problem w tym, że w porcie jest zbyt mało statków, żeby wszyscy mogli się ewakuować. Szczerze mówiąc, to jest tu tylko jeden statek i w dodatku należy do paladynów.
Ciekawe, czy już chyba drugi raz kliknąłem tą kwestię, ogólnie zamuliłem się trochę. Bo niby mówiłem, że czytam, czytam, słucham, ale nie no, naprawdę jakąś miałem zamułkę i miałem wrażenie, że nie klikałem tej kwestii, bo widzę, że ona tam nie znikała. Dobra, okej. Tutaj już nikogo więcej chyba takiego ciekawszego nie mamy do porozmawiania. Mamy tutaj wszystkich już odhaczonych, powiedzmy. A i z nim. Już nie wiem, czy walczyłem z nim. Dobra, zaraz sobie to ogarniemy. Jeszcze sobie zapiszę na piątce. No i dużo nie zrobiliśmy ogólnie w tym odcinku, ale no chciałem właśnie porozmawiać sobie z tymi wszystkimi. Dobra, jednak sobie z nim rozmawialiśmy, dobra. Jest ogólnie noc chyba już, nie? Nie, 19:04, a tak jest dość ciemno. I tu jeszcze ogólnie mamy tą stronę kolejną.
Ej, ty! Gdzie idziesz? Nieważne, co zamierzasz. Zdążysz zrobić to później. Stoisz przed klejnotem Khorinis, czerwoną latarnią. To najcudowniejszy zamtus w całej Myrtanie do diaska. Zawijają tu żeglarze z najdalszych krańców świata, tylko po to, żeby spędzić kilka nocy pod czerwoną latarnią. A teraz ty masz okazję, nie, zaszczyt spędzić noc z Nadią, najbardziej namiętnym kwiatem stworzonym przez bogów. Wejdź, a zaznasz czegoś, o czym inni nawet nie śnili.
Dobra, na razie nie będziemy korzystać z tego. Na razie, dobra. Mamy tutaj paladynów i to sporo nawet. Tam dalej nie będziemy się raczej zagłębiać. Mamy tu jeszcze jakiegoś handlarza. Halvor.
Hej, chcesz rybę? Kupujcie ryby, ryby, świeże ryby prosto z morza.
Ciągle to samo.
Pokaż mi swoje ryby.
Pokaż mi swoją rybę. Dobra, wszystko mamy tutaj raczej ogarnięte, tam są paladyni, do których raczej nie będziemy sobie teraz iść. Może tam dalej ktoś by był jeszcze, nie wiem, chyba, ale chyba tam był jakiś jeszcze ten nie żeglarz, tylko rybak, ale nie będziemy tam szli specjalnie do niego. Większość tutaj sobie ogarnęliśmy to, co chcieliśmy ogarnąć. Myślę, że w kolejnym odcinku przejdziemy się z Laresem tam do tych najemników. Oczywiście tam sobie powykonujemy jakieś misje pewnie jak będą. No i będziemy się zastanawiać właśnie, czy jednak strażnik, czy mag, czy w sensie jak, czy paladyn, czy mag bardziej, już tak można powiedzieć oficjalnie. Dobra, tak więc jak na razie chyba myślę, że to sobie możemy skończyć, bo dzielnicę właśnie tą dolną mamy przeszukaną, powiedzmy. Tutaj mamy wszystko ogarnięte, niby tam jeszcze w sumie targowisko nie mamy. Ale na targowisku głównie, no to wiadomo, się handluje, tak więc no nie będziemy się też tak bardzo skupiać na tym. Tak więc dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, siema.